Dzisiaj mamy taki prosty przepis dla takiego laika kulinarnego.
Każdy poradzi sobie z przygotowaniem tego dania,
Tak, to są kanapki z bajlagą.
które lubicie, kochacie, ale ta bajlaga to jest właśnie clue tego całego programu.
<laughs> Tak, taką już mamy ukrojoną przez Jakubca, można powiedzieć, tak?
Mamy dwie kromeczki.
Dwie kromeczki, cieniutkie, bo ostatnio to mieliśmy takie od serca, tak, dla mamusi w rolce.
Od serca.
Możecie zobaczyć, że naprawdę nie żałowaliśmy mamusi.
I smarujemy to wszystko masełkiem.
Ale to jest ważne, że to jest...
Ty lubisz tak grubo masełkiem, czy
Ja tak umiarkowanie.
miarkowanie?
Ja raczej oliwę używam, ale do bajlagi to oczywiście musi być masełko, a to jest chlebek żytni z ziarnami, klasyczny, Jakubca.
Dobrze. Mhm. Ja sobie nie będę tutaj żałował tego masełka.
Nie, nie żałuj sobie, nie, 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 nie.
Idzie zima, trzeba robić masę.
To co, zróbmy tak, że każdy będzie miał wszystko, tak? Czyli po dwie szyneczki ze spiżarni, po dwa plasterki szyneczki ze spiżarni.
Dobrze. Mhm. Teraz krakowska.
Krakowska wjeżdża po jednym plasterku, dobra. Na drugą nogę jeszcze Ci daję. No i te twoje ulubione chorizo, to myślę, że to Tobie dam, a sobie pożałuję troszeczkę.
Czyli uwielbiam.
Ale ja tutaj z kolei pomidorki.
Pomidorka. Ja sobie wezmę troszeczkę tutaj tego szczypiorku i to wszystko pieczymy musztardą francuską.
No tego szczypiorku to powiem Ci sobie wziąłeś, tak jakbyś chciał oszczędzać.
Musztardki?
Także spokojnie, bo tutaj dużo jest wartości odżywczych. Masz, proszę, proszę, bardzo proszę.
A, dziękuję, dziękuję. Kochani, a może wy się pochwalicie w komentarzach, jakie kanapki najbardziej lubicie, jakie kanapki u was wjeżdżają najbardziej i sprawdzają się w czasie śniadania.
Musztardki też. No i widzisz, niby prosty przepis, niby prosty, a zapomnieliśmy dać na sam dół, wiesz czego? Sałaty. Liść sałaty jest chyba priorytetem w każdej kanapce. Nie wiem, też tak uważasz, że musi być liść sałaty?
Nie do końca i ja bym się dzisiaj ograniczył do tej mięsnej wersji. Mamy szczypiorek, jest coś zielonego, jest też coś czerwonego, ale oczywiście jeżeli ktoś lubi, to oczywiście może tutaj dodać jeszcze sałatę.
Także dodatki według uznania. No to co? Jemy.
Jemy.
Ale też pożegnamy się może, zanim nam to wszystko spadnie.
Do zobaczenia.
Pa.